Stadionie skończyło się wynikiem w sumie jeden dwa. A teraz Harin znowu błąd! Urbergera jeden zero, Harin strzelcem bramki. Cóż nieprawdopodobnego, co robi Urberger na, na własnym polu karnym, naprawdę. Najpierw wypuszcza piłkę y, na rzecz Bucanardiego w meczu z Villarreal i znowu Zigwa przegrywa. Eee, no zobaczmy to jeszcze raz, no nie da się tego za bardzo opisać, no. Nie wiadomo, co robi Urberger. Niarku. Błąd teraz yy, Niarku, szansa Wissergen! Gol! I mamy remis! Co za błąd Niarku w środku pola. Wissergen się przedziera i mamy remis. Aż się napić muszę, a niech Państwo obejrzą to jeszcze raz. Tutaj jeden z winowajców, bo w sumie nie, nie no zobaczmy tutaj. A nie, przepraszam, to Moutinho yy, straci piłkę, zwracam honor yy, Niarku. Mój wielki błąd. Yy, teraz tutaj właśnie Tensen. Jest rzut rożny Andrea Pirlo. Szabias! I ten niziutki zawodnik dwa jeden dla Zigwy. Świetna! No naprawdę świetnie to, to zrobił Szabias. Wbiegł w pole karne, urwał się obrońcą. Taki niziutki obrońca, a ile umie zgotować. Jest podobna sytuacja jak u Armona. Teraz dośrodkowanie, Felberg! I dwa dwa! W sumie taka bardzo podobna bramka do tej, którą strzelił w sparingu przeciwko Unirei Użyceni. Skończone zero dwa. Przyjął sobie na klatkę i strzelił. Świetnie to Sorensen zrobił. No, tutaj nie popisał się Wissergen. Tutaj się przedziera Pelicio. Joker sfaulował. Kolejna żółta kartka. I po raz kolejny faulowany Mario Pelicio. Widać, jaki to jest zawodnik, który urywa się swoją szybkością i po prostu nie mogą dogo- dogonić go. I znowu Sorensen. Felberg! Jeszcze Felberg! Bramka! Nieprawdopodobna sytuacja. Felberg w ciągu sześciu minut bodajże strzela dwie bramki. I to praktycznie po faulach Mario Pelicio i dośrodkowaniach Sorensena. Teraz troszeczkę inna bramka, nie było przy... bo chyba, nie wiem, teraz rozkojarzony jestem trochę, zobaczmy. No przyjął sobie, no i tutaj błędy ogólnie obrońców. Każdy ostatnio me mecz Sportingu jest szalony.